Już siemanko, witamy w piątym odcinku, a dzisiaj taki głupi można odcinek, jak zrobić zdrowy sok z pomarańczy. Do tego będziemy potrzebować kilka pomarańcz albo pomarańczej. Ja mam jedną w domu, więc ją wziąłem. Deseczkę, żeby kroić, to ją tak położymy. I, w, i, i nożyk. A jak, i taka jeszcze rzecz, ręczna, taka jakby wirówka. Jeżeli jej nie macie, to przekroję to właśnie na pół, żeby wam pokazać też ręcznie. A gdzie to przelejemy? Do brudnej szklaneczki. I to ja teraz sobie pójdę po nią. Dobra, wezmę najmniej brudną, bo po prostu oczywiście ja o, najwa- o takich rzeczach zapomniałem. To co? Ruszamy. Zostawcie łapeczkę w górę, mika z dzwoneczkiem, opa. Co? Ruszamy. Czekaj. Ją najpierw tak ogarnąć. A, leje! Bo zrobimy na trzy kawałki. Albo na cztery. Kroję na parę. Ała, jak mi leje po oczach. Wy tego nie wi- Dobra, już wystarczy. Mamy te pomarańczki. Wkładamy gdzieś nożyk. Dacie, żeby zbytnio tego nie robić, już jestem duży. I zacznę, jak macie takie coś, to po prostu patrzcie. Sobie położę tu. Pyk. Kładę szklaneczkę tego wariata. Biorę pomarańcze. Zrobię to tak. I ściskam. Oto i będzie leciał sok. To generalnie wygląda. Jak widzicie, leci soczek. Więc dobra, tak wygląda z maszyną. A jak nie macie takiej maszynki, to bierzecie. To ile lecie tak. Więc co? Więc to tak, a dzisiaj sobie zrobimy maszynkę. Więc ja biorę tą ma i leję.
Przepraszam was, nie wiem, czy chciała, coś tam mi wyskoczyło. Dobra, jedno już mamy. Drugi kawałek. No, z niego to nic nie poleciało. No, dobra, teraz ten. Dobra, kolejny. Drugi kawałek. Trzeci. Jak widzieliście, pokroiłem to na małe, tak to robię. Czwarty, taki już większy. A nie, to był zrobiony. I ostatni. Potrzebne jest więcej pomarańczy. Czy od razu wstać wiele. Miałem tylko jedną, więc dobra. Wystarczy, odkładam to tu i co piję. Ach, nie ma tak zdrowo. Tak właśnie wyglądało. I teraz jeszcze sprzątanie. A wy zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Widzimy się zaraz. Narka.